Za nami pierwsze zawody w dwa tysiące dwunastym roku, od razu zwycięstwo, zadowolony jesteś?
Tak, jak najbardziej. Przyjechałem tutaj po zwycięstwo. Prosto, że tak powiem, po nowym roku. Cieszę się z tego bardzo. Dobry wynik. Mam nadzieję, dobry prognostyk przed następnymi zawodami we Włoszech pod koniec tego miesiąca. Ciężkie walki były, koledzy nie postawili mi trudne warunki, także, także zawody ciekawe. Dobry trening też. Cieszę się bardzo. Każda walka jest taka sama, każda walka cieszy i, i tutaj trzeba przyznać, że miałem wcześniej też trudną przeprawę z zawodnikiem z właśnie z Piasta. Po prostu każda walka jest inna i wiadomo, że znamy się z Radkiem czy tam z Mateuszem dosyć dobrze, bo trenujemy razem na obozach kadry, ale też są niespodzianki, wchodzą młode osoby i, i młodzi chłopcy, którzy też chcą osiągać sukcesy i to mnie cieszy, bo, bo to jest przyszłość naszej dyscypliny i to jest taki fajny plus tych zawodów. W klubie częściowo, a częściowo na zgrupowaniach, konsultacjach kadry. Od, od do środy trenuję w klubie, a od, we Wrocławiu, a od czwartku mamy pierwszą konsultację w Wiśle. Później znowu w klubie, później znowu konsultacja w Spale tym razem, później powrót, parę, dwa, trzy treningi jeszcze we Wrocławiu i wylot do, do Legnano, do Włoch. Nie wiem jeszcze, dlatego że y, pierwsze cztery puchary są liczone do kwalifikacji olimpijskiej. Y, Później mam nadzieję zakwalifikuje się któryś z nas, albo ja i Radek na igrzyska i nie będziemy musieli startować na turnieju tak zwanym dobijakowym. A na resztę Pucharów Świata to już w zależności od tego, jak się sytuacja wyklaruje. Jeśli, jeśli się zakwalifikuję na igrzyska, to na pewno nie wystartuję na wszystkich pucharach, na pewno odpuszczę sobie start w Buenos Aires, bo jest to dojazd bardzo daleki i bardzo blisko przed igrzyskami i on nie ma racji bytu. Natomiast starty w Europie, w Bernie czy w Sztokholmie jak najbardziej tak, bo, no, bo trzeba się bić, obijać i tak dalej. To wszystko zależy od tego, jak się to wszystko ułoży i jak, że tak powiem, będzie wyglądała sytuacja w kwietniu.
Po to się jedzie na igrzyska. Na igrzyska się jedzie po to, żeby osiągać jak najwyższe laury. Więc oczywiście tak. No, chciałbym zdobyć medal na igrzyskach w Londynie. Także, także do tego to zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby tak się stało. A co będzie, to pokaże przyszłość. Myślę, że tak. Poza tym no, nasza drużyna została bardzo skrzywdzona przez władze polskiego sportu. No i teraz trzeba wszystko budować od nowa, bo, że tak powiem, Adam Wiercioch odszedł, został Radek i ja, pojawił się Piotr Kruczek z Krakowa, jest Mateusz Nycz, także, także trzeba chłopaków wprowadzać do drużyny. No i nie wiem, jak to będzie wyglądało przy, na, w kontekście następnych igrzysk, czy, czy, czy ja będę dalej trenował, czy nie. Mam też inne plany związane z moją karierą naukową, ale nie tylko, bo jestem doktorantem. Zobaczymy. No. Chcielibyśmy jeszcze powalczyć. Jako grupa stanowimy zgrana, zgraną paczkę i, i po, po, pokazaliśmy już w, w Pekinie, że, że potrafimy osiągać naprawdę najwyższe sukcesy, mimo, mimo mniejszych środków niż cała, cała Europa, cały świat na przygotowania, więc no zobaczymy. No. Chcielibyśmy, chcielibyśmy, a wiele rzeczy też nie zależy od nas. My możemy chcieć, a, ale ktoś też musi nam pomóc w realizacji niektórych, niektórych celów. Tak, już rok temu było. Po prostu uznano, że, że pieniądze nie, nam nie, nie, się nie należą, dlatego że nie ma nas w Londynie, ale to nie nasze winy nas nie ma, tylko winy F I E i tego systemu, który jest, który wszedł i to, to, to jest takie trochę krzywdzące, no ale powiedzmy, że przeszłość jest przeszłością i nie ma co do niej wracać. Trzeba patrzeć w przyszłość i ja bym sobie życzył, aby ludzie, którzy, którzy mają wpływ na polski sport, realny wpływ, troszeczkę zmienili swoje podejście do tych spraw. Sport to nie ekonomia, sport to jest, to jest przede wszystkim, to są przede wszystkim wartości i, i te, te wartości trzeba pielęgnować, bo i, i tak samo nie da się przewidzieć tego, kto zdobędzie medal, bo, bo, bo sport jest właśnie przez to piękny, że są niespodzianki, pojawiają się nowe osoby, nowe twarze i, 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 i przez to tak bardzo właśnie nam się to podoba, kibicom, bo ja też jestem kibicem.